Dobry. Dzisiaj gramy w Bootcampa na multiplayer. Trochę się pobawimy z innymi w ogóle, trochę nam zejdzie. Jakby ktoś pytał, no to nie wiem wam na jakiej stronie w ogóle. Sobie zagramy w Bootcampo. Nazwa. Dobra. Niech to będzie. Dobra. Jak ktoś by chciał, jakby ktoś chciał ze mną grać, to skreatujemy nowy room. Damy my angry na. Okej. Zbudujmy tak się. Dobra. Jesteśmy w bootcampie. I tak wygląda bootcamp. Mamy takiego faceta. Nic się chyba nie zmienia w bootcampie. Jak patrzyłem się. No, jedno to... A, tu mamy nastawiony na pistolet. Aha, dobra, jak mamy na pistolet, tu będziemy dzisiaj z pistoletem chodzić. Mamy też przełącznik na bomby. Epickie są te bomby, jak na przykład kolesia nie możemy znaleźć w ogóle. A dobra. Już myślałem, że coś mi się zjamało. Dobra. No, ja myślę, że parę osób do nas wbije zaraz. No, a ja wam pokażę i pozwiedzamy mapę dzisiaj. Także no, ja będę powoli szedł, żebyście się dobrze rozglądali. Dobra. Albo nie, dobra. Do lobby wbijemy. Wbijemy do Ghy. Ghy, nie wiem dlaczego Ghy, ale dobra. Napiszę. Dobra, muszę wciskać ten, dobra. No, także my sobie poczekamy, zobaczymy, kto i co powie nam. Piszą nam chyba. Dobra. Ile tu mamy osób? Nie, nie piszę, dobra. Nie, kało się w ogóle tutaj nie. Dobra, to sobie tak przejdziemy. Rozpatrzymy się, może jakiegoś kolesia zabiję.
O, ktoś to nas tam strzelał.
Się nie wiedząc, że jesteś fajna, ale nie do końca. Bo ile czekać można, gdzie ty jesteś, gdzie? Ja wydeptałem ścieżkę, czekam wschodu słońca, a ciebie nie mam, nie ma ciebie, nie.
I bududut. Facet chce, że bududut?
Taka to kłamczucha, ale ja nauczkę mam, już jej nie posłucham, wolę wieczór spędzić sam. Taka to cwaniara,
Fuck, bo mnie rozjebie, faceci. Do wzięcia. Dobra. Umarliśmy. Dobra. No, teraz się znajdujemy w najlepszym zakątku. I będziemy dzisiaj opanować właśnie ten kątek. Dobra. Jebut. Ej, chłopy, zabiłem go. No to ja podbiję. Podbijam. Dobra, tu. Fuck, już tam biegłam. No wyjdź, facetku, no wyjdź. Ja chcę ciebie wziąć. No wychodź. Nie, to jest dwójkę go weźmie. Dlaczego ja nie mogę go ujamać? Taki plus. Co ja mam? Nie, no nie wierzę.
Nieźle zakręciła mnie, miała być z nas para, ale z innym wyszła gdzieś. Jej nie posłucham, wolę wieczór spędzić sam. Taka to cwaniara, nieźle zakręciła mnie, miała być z nas para, ale z innym wyszła gdzieś.
Widzieliście to, kurde. No trochę fail, jak tutaj ich dwóch jest, to ja nie mam tu iść. Dobra. Na szybko. Szybko weźmiemy tak. Szybki minusik zrobimy. No biegnij, facet. Trzeba na szybciej odpieprzać, żeby nikt nam nie widział. Tam jest jeden player. Szykuję bombeczki. Fuck you, man. O, ja bym niego chyba. Dobra, tutaj wszystkich podobno zjaram. Zobaczymy, schowam się tutaj. Jest gdzieś ten facet, kurde mać. Bym go zjarał. Nie, chyba go nie ma. Fuck, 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 fuck. Jeden jest tam. Schowam się za drzewem. Oni strzelają do mnie. Strzelają. I tu na ostro. Schowam się pod mostek. O, fuck. Dobra, zdejmę jednego. Zobaczymy, czy nam się uda. A jak coś, to polecam tą grę. Zaraz wam dam wam linka. Dobra, zjamałem go. Pięknie jednego zjamałem. Plusik. Dobra, szybko teraz muszę zapitolać. O, dobra, ustawiłem się. Żeby nas tutaj nie widział.
Wow, ktoś tam idzie znowu. Muszę się tutaj wystawić za tym ławkiem. No zobaczymy. Może kogoś tam zdejmę, ale by był ubaw, a? Na razie nic się tutaj nie dzieje. Robimy patroling. A i będzie live dziś. Nie wiem, kiedy będzie live. Może w niedzielę? Aha, strzelają do mnie. O ja pierdolę. No nie, najebłem. Dobra. Dobra, jesteśmy bliżej tego. Dobra, ja się podkampię. Ja się muszę skampić tam. Także się skampimy. Skampimy się i będzie gitas. Dobra, skampiłem się. Będziemy dzisiaj kampić się, ale mam mordę. Jakiś mama czy ktoś normalnie. No dobra, zobaczymy, jak tam nam wyjdzie. Na razie będę się kampił. No i zobaczymy. Dobra, już prawie 11 minut. Dobra, to myślę, że wam się podobał odcinek. Bardzo krótki dzisiaj z tej gry. Następny będzie tak do 20 minut. Z kolegą sobie zagram. Może zjadę jeszcze kogoś w tym odcinku. Dobra, wezmę sobie na dwójkę wezmę od razu.